Witajcie pany, w obecności tego kota i pływających tutaj łodzi chciałbym zabrać głos na temat ruchu obrony granic. Wydawać by się mogło, że jest to ruch motywowany miłością do ojczyzny, może odwagą, a ja wam pany mówię, że to wynika z biedy. I podam wam dwa przykłady. Pierwszy to będzie kraj bogaty, drugi to będzie kraj biedny. Wyobraźcie sobie najpierw jakiś kraj bogaty, ja proponuję Monako. Tam mieszka dużo milionerów, czy nawet miliarderów. No i wyobraźcie sobie sytuację, że taki miliarder wysiada ze swojego Lamborghini i do swojej Pameli czy innej Anastasyjki mówi: słuchaj, dzisiaj cię nie zabieram na kolację, dzisiaj idę na brzeg wypatrywać pontonów z imigrantami, jak jakiś zobaczę, to go zawrócę albo zatopię. I czujemy, pany, intuicyjnie, że coś w tej historii nie gra, coś tu się nie zgadza. Ale nie jest to tylko kwestia naszej intuicji czy ograniczonej wyobraźni, ale przede wszystkim jest to kwestia faktów. Bo według statystyk w Monako do takich incydentów rasistowskich praktycznie rzecz biorąc nie dochodzi. No i teraz drugi przykład, kraj biedny, Niemcy wschodnie, zaczyna brakować tam węgla brunatnego, okolice Hoyerswerdy. Ludzie zaczynają tracić pracę, obniżają się też wynagrodzenia. No ale to nie jest wystarczające wyjaśnienie. Zaczynają szukać wśród migrantów. I w ten oto sposób został podpalony akademik z imigrantami z Wietnamu, koktajlami Mołotowa. Jakimś cudem tylko nikomu nic się nie stało i pany, tylko to jest taka ironia losu, można powiedzieć, że za jakiś czas zmarła pewna osoba, która stanęła w obronie tych migrantów. Więc pamiętajcie, pany, że podłożem wszystkich takich ruchów antyimigranckich jest jakiś problem ekonomiczny. Innymi słowy, to nie chodzi tutaj, to nie idzie tutaj o jakiś nadmiar miłości, ale raczej chodzi o zwyczajny brak pieniędzy. Amen.